Witaj na kanale N P T V. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj. To realne wsparcie dla naszej pracy. A w dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Tusk ignoruje głosowania w Sejmie, skandaliczne liczby. Tusk sprzeciwił się dniu wolnemu na Trzech Króli. Błaszczak i Dworczyk w ogniu sporu o podatek dla armii. Profesor Czarnek ostro krytykuje Tuska, robimy, nie gadamy. Sondaż. K O na czele. PiS spada. Poparcie Brauna rośnie. Tusk atakuje Owsiaka i WOŚP, polityczny skandal. Czarzasty broni się. Nie jestem komunistą i nigdy nim nie byłem. Przydacz odpala ripostę na Kierwińskiego przed spotkaniem z prezydentem. Dziemianowicz-Bąk naciska na koalicjantów w sprawie reformy P I P. Putin traci sojusznika. Potężny cios dla Rosji. Milion Ukraińców odciętych od prądu po nocnym ataku Rosji. Sekcja komentarzy jest do Państwa dyspozycji. Zachęcamy do dzielenia się swoimi opiniami. A to dopiero początek, przed Tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Tusk opuścił większość głosowań, liczby są szokujące. Donald Tusk w dwa tysiące dwudziestym piątym roku opuścił tysiąc sto czterdzieści sejmowych głosowań, czyli sześćdziesiąt cztery procent wszystkich, bijąc rekordy nieobecności. To więcej niż Mateusz Morawiecki w całej poprzedniej czteroletniej kadencji. Jak zauważył analityk Radosław Kerbowski, wszystkie te absencje zostały dziwnym trafem usprawiedliwione. Polacy coraz niżej oceniają premiera, domagając się jego rezygnacji niemal natychmiast, a kolejny rok może być dla niego przełomowy. Były szef M S W I A Mariusz Kamiński nie owijał w bawełnę, nazywając Tuska leniem, znanym z lekceważenia obowiązków parlamentarnych. Sam Tusk w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nazywał zasiadanie w sejmowych ławach upiorną wizją, nie zdając sobie sprawy, że jego słowa były nagrywane. Teraz liczby mówią same. Premier, który miał pełnić obowiązki tak samo jak poprzednicy, opuścił ponad połowę głosowań, a społeczeństwo patrzy na to ze zdziwieniem i rosnącym niezadowoleniem. Tusk głosował przeciwko dniu wolnemu na Trzech Króli. Dziś obchodzimy Święto Trzech Króli, które w dwa tysiące jedenastym roku Sejm przywrócił jako dzień wolny od pracy. Europoseł PiS Bogdan Rzońca przypomniał, że Donald Tusk głosował przeciwko temu uchwaleniu, tłumacząc, że nie stać nas na to. P O równa się przeciwko tradycji, przeciwko rodzinie, przeciwko kulturze. Podkreślił Rzońca na portalu X. Święto Trzech Króli upamiętnia przybycie mędrców ze wschodu do Betlejem, którzy oddali pokłon nowonarodzonemu Jezusowi, przynosząc złoto, kadzidło i mirrę. W tradycji chrześcijańskiej symbolizuje objawienie Chrystusa całemu światu, a w Polsce stało się okazją do barwnych orszaków, wspólnego kolędowania i święcenia kredy oraz kadzidła, którymi wierni oznaczają drzwi swoich domów. Przypomnienie europosła wywołuje pytania o stosunek Tuska do polskiej tradycji i wartości rodzinnych, bo głosowanie sprzed dwunastu lat pokazuje, że lider P O opowiedział się przeciwko wolnemu dniu w dniu, który dla wielu Polaków jest wyjątkowy, co może wpływać na odbiór jego postawy przez opinię publiczną. W tym kontekście trudno nie zauważyć, że decyzje polityczne sprzed lat nadal mają znaczenie dla opinii społecznej, a krytyka działań Tuska wciąż budzi emocje wśród zwolenników tradycji i osób ceniących polskie święta.
Błaszczak i Dworczyk spierają się o podatek na armię. Europoseł Michał Dworczyk uważa, że dla bezpieczeństwa Polski i obrony niepodległości konieczne może być wprowadzenie dodatkowego podatku na siły zbrojne R P, podkreślając, że Unia Europejska nie zapewni odpowiedniego poziomu ochrony, zwłaszcza wobec aroganckiej polityki Niemiec. Dworczyk wskazuje, że budżet M O N wymaga nie tylko nowych środków, ale też maksymalnej efektywności wydatków, bo obecnie państwo przepłaca za sprzęt wojskowy i traci miliardy, które nie przekładają się na realny potencjał obronny. Były szef M O N Mariusz Błaszczak krytykuje pomysł podatku, podkreślając, że należy racjonalnie korzystać z już dostępnych funduszy, spłacać zadłużenie Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych i stosować gotowe mechanizmy, zamiast sięgać do kieszeni Polaków. Proponuje między innymi odpis jeden i pół procent podatku na wojsko, wydzielanie emerytur wojskowych spoza budżetu M O N i zakaz finansowania zadań niezwiązanych z obronnością z jego środków. Dworczyk odpowiada, że sprawa jest bardziej skomplikowana i wymaga ponadpartyjnej dyskusji, bo odbudowa armii, transformacja przemysłu zbrojeniowego i finansowanie rezerw wymaga trudnych decyzji i wyrzeczeń. Oboje zgadzają się, że priorytetem jest bezpieczeństwo państwa, ale różnią się co do sposobu osiągnięcia celu. Błaszczak stawia na racjonalizację wydatków, Dworczyk na ewentualne dodatkowe środki i dyskusję o podatkach przy jednoczesnym wspieraniu krajowego przemysłu zbrojeniowego. Profesor Czarnek krytykuje hasło Tuska „robimy, nie gadamy”. Profesor Przemysław Czarnek rozprawia się z P R-owym hasłem Donalda Tuska „robimy, nie gadamy”, podkreślając, że zamiast realnie działać, rząd wydaje miliony złotych na propagandę i kłamstwa. W nagraniu na portalu X stwierdził, że Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej ma niezapłacone kilkadziesiąt milionów złotych za bieżący rok, a sama kancelaria premiera wydała prawie osiem milionów złotych na kampanię, która ma udawać aktywność rządu. Hasło używane jest przy każdej okazji, gdy władza chce pochwalić się swoją sprawczością, ale profesor Czarnek podkreśla: kłamią, nic nie robią i wydają pieniądze na P R. Portal Onet ujawnił szczegóły wydatków. Na kampanię billboardową przeznaczono jeden milion dwieście dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset osiem złotych, pojawiło się dwieście trzydzieści cztery billboardy w całej Polsce. Reklamy telewizyjne kosztowały ponad pół miliona złotych, dokładnie pięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy dwadzieścia cztery złote trzydzieści groszy, a stronę internetową utworzono za pięć tysięcy dwieście dwadzieścia złotych. Łącznie na całą kampanię wydano ponad siedem milionów osiemset tysięcy złotych. Profesor Czarnek podkreśla, że to skandal i wstyd, bo pieniądze powinny iść na realne działania w służbie zdrowia, a nie na P R, zwłaszcza że pacjenci czekają na podstawowe świadczenia, a w systemie brakuje środków na sprzęt i personel. Jego zdaniem taka propaganda zamiast pomagać, podważa zaufanie społeczne i ujawnia kompletną nieefektywność rządu, który woli inwestować w wizerunek niż w życie ludzi. Sondaż. K O prowadzi. PiS drugi. Brauna rośnie. Koalicja Obywatelska prowadzi w najnowszym sondażu Ibris dla Rzeczpospolitej z wynikiem trzydzieści jeden przecinek sześć procent. PiS jest drugi z dwadzieścia sześć przecinek siedem procent, a Konfederacja spada do dwunastu procent.
Do Sejmu weszłyby jeszcze Konfederacja Korony Polskiej z ośmioma przecinek ośmioma procent poparcia i Nowa Lewica z siedmioma przecinek pięcioma procent. Frekwencja w wyborach wyniosłaby pięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć procent. W porównaniu z końcem listopada Koalicja Obywatelska zyskuje jeden przecinek dwa punktu procentowego, PiS traci zero przecinek cztery punktu, a Konfederacja spada o cztery punkty procentowe. Partia Grzegorza Brauna rośnie o trzy przecinek siedem punktu do ośmiu przecinek ośmiu procent, a Nowa Lewica notuje wzrost o zero przecinek trzy punktu procentowego. Pod progiem zostają razem z trzema przecinek sześcioma procent poparcia, P S L z trzema przecinek siedmioma procent i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt z jednym przecinek jednym procent. pięć procent ankietowanych nie potrafiło wskazać swojego wyboru. Zdecydowany udział w wyborach deklaruje czterdzieści sześć przecinek pięć procent, kolejnych trzynaście procent raczej weźmie udział, dwadzieścia dwa przecinek trzy procent ankietowanych jednoznacznie nie pójdzie głosować, a szesnaście przecinek jeden procent raczej nie weźmie udziału. Socjolog profesor Jarosław Flis z Uniwersytetu Jagiellońskiego przeliczył wyniki na mandaty. K O sto osiemdziesiąt pięć, PiS sto pięćdziesiąt trzy, Konfederacja pięćdziesiąt siedem, Partia Grzegorza Brauna trzydzieści siedem, a Nowa Lewica dwadzieścia osiem posłów. Wyniki pokazują, że scenę polityczną w Sejmie mogłoby wkrótce tworzyć pięć partii, z wyraźnym wzrostem znaczenia partii Brauna i spadkiem Konfederacji, co sugeruje przesunięcie równowagi sił wśród wyborców i potencjalny wpływ strategii politycznych na układ mandatów w parlamencie. Co kombinuje Tusk? Atakuje Owsiaka i WOŚP. Przed tegorocznym finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy premier Donald Tusk postanowił publicznie zaangażować się w konflikt wokół Jerzego Owsiaka. Na portalu X napisał, że chcą zniszczyć Jerzego Owsiaka i orkiestrę, tak jak próbowali zniszczyć Lecha Wałęsę i prawdziwą polską Solidarność, i dodał pytanie do internautów: chyba na to nie pozwolicie. Internauci szybko wyłapali, że to klasyczny szantaż moralny i emocjonalny. Owsiak od lat jest w sporze sądowym z blogerem Piotrem Wielguckim, Matką Kurką, który zarzuca mu brak przejrzystości w rozliczeniach WOŚP. Krytycy wskazują też, że fundacja zbiera pieniądze na państwowe zadania, które powinny leżeć w gestii państwa, a od czasu dojścia obecnej koalicji spółki, instytucje państwowe wspierają orkiestrę. Premier Tusk nie sprecyzował, kto konkretnie chce zniszczyć Owsiaka, ale wpis sugeruje mobilizację polityczną i emocjonalną wobec przeciwników rządu. Europoseł Arkadiusz Mularczyk stwierdził, że Owsiak i WOŚP nie są świętymi krowami. Jeśli ktoś miesza działalność charytatywną z polityką, musi liczyć się z krytyką. Transparentność to obowiązek. Europoseł Joachim Brudziński dodał, że wpis Tuska pokazuje, jak premier używa autorytetów do mobilizacji swojej bazy, a inni komentatorzy pytają, czy premier rzeczywiście sugeruje represję wobec krytyków. Poseł Konfederacji Konrad Berkowicz przypomniał, że Owsiak wspierał kampanię PiS w przeszłości, a dziennikarz Bartłomiej Graczak podkreślił, że nie wolno karać tych, którzy mówią, jak jest. Inni komentatorzy ironizowali, czy Tusk zamierza wojować z WOŚP przy każdej puszce w sklepach. Krytycy wskazują też, że tego rodzaju działania polityczne premiera odciągają uwagę od realnych problemów służby zdrowia i życia obywateli, a zamiast pomocy pacjentom stawiają na polaryzację i emocje.
Czarzasty. Nie jestem komunistą i nigdy nim nie byłem. Marszałek Sejmu Włodzimierz Czarzasty w rozmowie z Bogdanem Rymanowskim na antenie Radia Z przekonywał, że nie jest i nigdy nie był komunistą. Podkreślał, że istnieją różne formy własności – państwowa, prywatna i spółdzielcza, a komunizm nie uznaje własności prywatnej. Jednocześnie Czarzasty wskazał, że partia Grzegorza Brauna jest rywalem dla każdej demokratycznej partii i zasługuje na krytykę, choć nie odnosił się formalnie do procedury delegalizacji. Polityk przypomniał swoje wejście do P Z P R w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, zaznaczając, że nie miał tam wpływu na represyjny system narzucony przez Z S R R. Dopytywany, jak ocenia obecne wzrosty poparcia partii Brauna, odparł, że spadek Konfederacji i wzrost Brauna pokazują przepływy elektoratu, a prezydent powinien nazywać rzeczy po imieniu, faszystę faszystą, komunistę komunistą. Marszałek zaznaczył, że faszyzm i komunizm w Polsce są zakazane, a wszelkie skrajne ideologie zagrażające demokracji należy eliminować. Czarzasty komentował także swoje wcześniejsze wypowiedzi o Armii Czerwonej i Okrągłym Stole, tłumacząc je kontekstem historycznym. Podkreślał, że żeby być komunistą, trzeba wyznawać komunistyczne poglądy, a on nigdy tego nie robił. Jego wypowiedzi wywołują kontrowersje, zwłaszcza w kontekście delegalizacji partii Brauna i sposobu definiowania historii przez polityka. Marszałek konsekwentnie bronił swojej oceny rzeczywistości, wskazując, że demokratyczne państwo powinno reagować na zagrożenia ideologiczne, a on sam nigdy nie utożsamiał się z komunizmem. Wkrótce spotkanie prezydenta z premierem. Mocna riposta Przydacza. Zapowiedź spotkania premiera Donalda Tuska z prezydentem Karolem Nawrockim wywołała prawdziwe polityczne emocje. Szef Biura Polityki Międzynarodowej Marcin Przydacz odpowiedział na komentarz szefa M S W I A Marcina Kierwińskiego, który napisał: Premier Tusk zapowiada spotkanie z prezydentem. Mam nadzieję, że tym razem rozsądek i troska o bezpieczeństwo ojczyzny pokonają złe emocje. Przydacz skwitował to stanowczo, wskazując, że choć krytyka premiera przez jego własnego ministra może zaskakiwać, trudno się nie zgodzić, że w kancelarii premiera czasami przeważają negatywne emocje. Należy się zgodzić z nadzieją pana ministra, że tym razem troska o bezpieczeństwo ojczyzny weźmie górę w podejściu szefa rządu. Wymaga tego czas, interes Rzeczypospolitej, podkreślił. Spotkanie zaplanowane w najbliższych dniach jest obserwowane z dużym zainteresowaniem, bo w tle pozostają pytania o realne przygotowanie państwa na wyzwania bezpieczeństwa. Kierwiński w swoim wpisie nawiązał do szczytu Koalicji Chętnych w Paryżu, sugerując, że wcześniejsze reakcje w K P R M i K P R P nie zawsze były optymalne. Przydacz jednoznacznie wskazuje, że w tej sytuacji priorytetem musi być dobro państwa, a polityczne emocje i wewnętrzne spięcia nie mogą decydować o bezpieczeństwie obywateli. Cała sytuacja pokazuje, że władza jest pod presją, a każda decyzja, każde spotkanie staje się areną politycznych rozgrywek, w których państwo i jego bezpieczeństwo powinny być zawsze na pierwszym miejscu. Ten dialog między kierownictwem K P R P a K P R M jest też sygnałem dla opinii publicznej, że troska o bezpieczeństwo nie może być podporządkowana wewnętrznym sporom politycznym. Dziemianowicz-Bąk. Będę przekonywać koalicjantów do reformy P I P.
Minister Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej Agnieszka Dziemianowicz-Bąk zapowiedziała, że będzie rozmawiać z koalicjantami o reformie Państwowej Inspekcji Pracy, by skutecznie walczyć z patologią umów śmieciowych. Umowy śmieciowe to patologia, która trawi polski rynek pracy. Nie ma co do tego żadnej dyskusji, stwierdziła, podkreślając, że problem dotyczy milionów pracowników, w tym kobiet w ciąży, które mogą stracić pracę z dnia na dzień. Projekt zakłada, że okręgowi inspektorzy będą mogli zmieniać umowy zlecenia, o dzieło czy B dwa B na umowy o pracę, z możliwością odwołania do głównego inspektora pracy, a w ostateczności do sądu pracy. Reforma została zapisana w Krajowym Planie Odbudowy, a jej celem jest realna ochrona pracowników. Dziemianowicz-Bąk podkreśliła, że szczegóły narzędzia będą ustalane wspólnie z koalicjantami, a jej zdaniem Lewica będzie walczyć o ten cel konsekwentnie, dopóki patologia umów śmieciowych nie zostanie ograniczona. W ocenie minister, reforma P I P nie jest wymierzona przeciwko przedsiębiorcom, lecz ma zakończyć nadużycia, które obecnie pozwalają niektórym firmom omijać obowiązki wobec pracowników. Chcemy, by prawo działało na korzyść ludzi, a nie fikcyjnych kontraktów, które zagrażają bezpieczeństwu pracowników i stabilności rynku pracy, dodała. Minister podkreśliła także, że bez porozumienia w koalicji skuteczna reforma nie powstanie, dlatego rozmowy będą prowadzone w duchu kompromisu, ale nie kosztem realnej ochrony zatrudnionych. Potężny cios dla Rosji. Jak Putin stracił sojusznika i wpływy. Pojmanie Nicolasa Maduro przez U S A to poważny cios dla rosyjskich wpływów w Ameryce Południowej i wizerunku Rosji jako światowego mocarstwa. Wenezuela była kluczowym ogniwem wśród sojuszników Rosji. Wraz z Kubą i Nikaraguą tworzyła oś prorosyjską w regionie. Zdaniem Grzegorza Kuczyńskiego, eksperta do spraw Rosji, utrata Maduro osłabia cały ten blok i podważa wiarygodność Moskwy. Działania U S A mają też wymiar ekonomiczny. Rosja zainwestowała miliardy dolarów w reżim Maduro, w tym kredyty i kontrakty zbrojeniowe, które częściowo były spłacane surowcami. Uwolnienie tych zasobów może obniżyć ceny ropy na świecie, uderzając w rosyjski budżet. Ponadto spektakularne pojmanie Maduro obnaża propagandę o potędze Rosji i pokazuje przewagę U S A w skuteczności działań wywiadowczych i militarnych. Kuczyński podkreśla, że Putin mimo próśb Maduro nie mógł interweniować, będąc zaangażowany w wojnę na Ukrainie i prowadząc negocjacje z U S A. Pokazuje to również ograniczenia Rosji w kreowaniu własnej narracji o globalnej sile. Ekspert wskazuje, że akcja U S A w Wenezueli działa również psychologicznie. Pokazuje zdolność Amerykanów do nieprzewidywalnych działań i wprowadza dezorientację wśród rosyjskich elit, co może wpływać na decyzję Putina w sprawie Ukrainy. Milion Ukraińców odciętych od prądu po ataku Rosji na elektrownię. Nocny atak Rosjan na ukraińską infrastrukturę energetyczną spowodował najpotężniejszy blackout w regionie od lat, odcinając od prądu ponad milion mieszkańców obwodów zaporoskiego i dniepropietrowskiego. Jak podaje Kiev Independent, celem ataku była między innymi Elektrownia cieplna, a w wyniku działań Rosjan wyłączonych zostało osiem kopalni w obwodzie dniepropietrowskim, z czego wszyscy pracownicy zostali ewakuowani na powierzchnię. Ministerstwo Energii Ukrainy informuje, że prace naprawcze trwają, a infrastruktura społeczna i krytyczna jest częściowo zasilana. Zasilanie w Zaporożu zostało częściowo przywrócone, ale technicy wciąż naprawiają awarie w pozostałych regionach, w tym w obwodach charkowskim, połtawskim i sumskim. W czwartek rano osiemset tysięcy mieszkańców nadal nie mogło korzystać z prądu, a w związku z awariami wprowadzono kolejne przerwy w dostawie energii. Kijew Independent wskazuje, że ataki mogą być kontynuowane, a Rosjanie celowo starają się wykluczyć Ukraińców z dostępu do energii przed nadchodzącymi mrozami, kiedy temperatury w Zaporożu mogą spaść nawet do minus jedenastu stopni Celsjusza. Nasilenie ostrzałów i ataków na obiekty ciepłownicze zaczęło się już w poniedziałek, a w Doniecku uderzono w jedną z elektrowni. Konsekwencje blackoutów widać także w transporcie. W czwartek zgłoszono ponad dwieście pięćdziesiąt wypadków drogowych, w tym czterdzieści trzy z ofiarami, a opóźnienia odnotowano w sześćdziesięciu sześciu pociągach, z czego w dwóch przypadkach pasażerowie czekali ponad trzy godziny. Ukraina mierzy się z tym kryzysem energetycznym w momencie, gdy temperatury spadają, a mrozy zbliżają się niebezpiecznie szybko, co może pogłębić skutki ataków Rosjan i zwiększyć zagrożenie dla życia mieszkańców regionu. To już wszystko na dziś. Dziękujemy, że jesteś z nami na kanale N P T V. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.